Siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Europa Universalis 3 i kontynuujemy dalej nasze podboje. Ostatnio wygraliśmy wojnę z Bawarią i udało nam się tutaj zdobyć połączenie między koloniami. I teraz tylko musimy ogarnąć tutaj bunty, które się panoszą. Dobra. Teraz nam się stabilność poprawi. Kilka lat jeszcze musimy poczekać. Dobra, trzeba tutaj jeszcze ten ogarniać. Nawet nie ma jeszcze fortyfikacji. Więc z łatwością ją tutaj zajmują jakieś bunty. Dobra, czekaj, nie mogłem kliknąć tego nawet. A dobra, tego jeszcze nie może... A nie. Port możemy sobie już dać, tylko nie możemy na razie nic tutaj werbować. Okej, dobra, już mi się powaliło. I teraz tak, trzeba tutaj zająć się tym ostatnim buntem. W ogóle jest mnóstwo piratów w tej zatoce. Kurde. Dobra. Wracamy tutaj. I tak mamy lepsze jednostki, jakimi są Falconet, ok, zamiast działa funtowego. Dobra, dajemy sobie go. I tak, możemy tą prowincję sobie przekazać może tym wasalom. Brandenburgii sobie damy. Dobra, za 0. To jest Drezno. Aha, dobra, niemożliwe. Ale czemu? Nie wiem, czemu tak jest. Ale dobra, damy sobie fortyfikacje lepsze. Jeszcze jakiś bunt się tutaj pojawił. Bo tutaj ten, Austriacy coś przyjęli. Był ich wasal i teraz go anektowali. Dobra, kolonista odniósł sukces. Ottomani mają wojnę z tym. Okej.
A na produkcję zredukujemy. Anglia. Prośba o przemarsz. Może weźmiemy. To potem to przydać, jak będziemy chcieli tutaj sobie dalej coś zajmować, żeby sobie na przykład flotę tutaj zostawić u nich. Dobra, akceptujemy. Dużo hajsu nam wpadło teraz. A, bunt stłumiony. A nie wiem, czemu nie możemy tej Brandenburgii oddać. Dziwne to jest. Byłem. Tutaj jeszcze bunt jest. No to zaraz się nim zajmą. Dobra, dajemy fort kolejny. Jak ta mapa prezentuje. Okej, dobra, trochę już żeśmy tutaj zainwestowali. Tutaj wschód zdecydowanie jest ten słabiej. O, kurde. Odkliknęło coś. Tu trzeba zdecydowanie jeszcze dorobić sobie trochę konnicy. Falkonety można dać też. Już mamy mało ten. I ten. No. Siły ludzkiej. O. Ale oni tu idą powoli, ja nie mogę. Się wloką. Buntownicy się panoszą. O, mamy Casus Belli na Pomorze znowu. Tylko czy oni tych sojuszy jakiś tam nie mieli czasem ten? Z Austrią mają sojusz. Austria to są te. I też mają mnóstwo tych sojuszy. Dobra, kolejny bunt. Dobra, akceptujemy. Dobra, zainwestujmy sobie tam trochę. Jezu, weźcie się, ruszcie szybciej trochę. Jak idziecie powoli.
Buntownicy tutaj panoszą. No, w końcu. Tutaj znowu. A dobra, już coś stłumił. Sfera rządowa też ładnie. O, wypowiadają nam wojnę. Nie wiem, co oni sobie myślą. Ale dobra. O, Irak jeszcze ten. Dobra, nie będziemy na razie inwestować tutaj w to. Okej, dobra, stabilność już nam się poprawiła. Jeszcze Francja nam tu pomaga. Dobra, dajemy sobie tego. Jakiś sferę rządową by nam się przydał. Okej. Tego stabilności już w sumie tak bardzo nie potrzebujemy. Ilość już nam się w miarę poprawiła, ale dalej mamy ten, sporo ten. Ale tutaj turasy kroją. Nie no, bez szans są tutaj ten. Okej. Wysyłamy tego. No, bez szans tutaj są ci wrogowie. I zajmujemy wszystko jak leci. I Persja. Dobra, możemy wracać. Żądamy daniny. Czy chcemy jakiejś prowincji od nich?
Można coś tutaj ten sobie zająć. I tak niesława nam nie wzrośnie jakoś bardzo. Dobra. Rzeknij się ten prowincji. Okej. Wysyłamy od razu tego misjonarza. To już jest nieważne ogółem. Francja się tu odkuwa nawet. Ostatnio zostali tam zjechani przez tą Bawarię. I też, kurde, ten... Idzie jakieś ciekawe rzeczy. Nasza armia powiększa. No już się buntują, no. No dobra, tu już nasi tam sobie przejdą. I Szwecja coś też dostaje mocno. No i coś tutaj już silniejsze się robi nasze wojsko, okej. Więcej piechoty jeszcze trochę. Teraz tam się tam wszystko półzupełnia. I kolonie nasze się ładnie rozrastają. No, inwestycje jakieś trzeba podjąć tutaj. Umiem tu jakiś bunt wzniecić. Ale jest małe prawdopodobieństwo bardzo. Spróbujmy. No i tak też myślałem. To niewiele da tutaj. Samo. Mają ten casus belli na nas. Za wykrycie szpiega. Ach, dobra, przyjmijmy te żądania.
Okej. <clears throat> Dobra, fortyfikacje dajemy. Tu nie ma też fortów w ogóle żadnych. To też można tutaj było kolonizować sobie dalej. Otóż Bretania. Brytania tam się jeszcze trzyma, widzę. Trzymają tutaj trochę ten. Nawet solidny pułk tu mają. Francja też tutaj widać teraz ten. Zbiera swe siły. No, połączcie się tutaj. No, pomóżmy im tutaj może z tym buntem. Dobra, nie chcemy zacofania już. Dobra, prestiż nam jedynie spadnie trochę. Takie główienko tutaj kroi ten Szwecję. To taki trochę słabszy pułk jest. Podają propozycję pokoju już. Gotlandia nam wysyła ostrzeżenie. I na pewno sobie damy. Dobra, wyślij tutaj. Jeszcze tutaj Amerykę Południową kawałek zajmiemy. Górę nie wiem już, czy iść jeszcze, czy nie. A tutaj Amerykę Środkową ładnie sobie opanowaliśmy. <clears throat> No i dobra, będziemy zaraz kończyć.
Dobra, Persja. Chorwacja. Może spróbujemy sobie tą Chorwację tutaj pokonać. Tak na koniec. Czy te inne państwa się nie przyłączą czasem. Dobra, wezwiemy sojuszników. Spróbujemy. Od razu się zaczęły tutaj bunty. No. Państwa się tutaj zobowiązały, widzę. Dobra, hajs na ładnie ten. Szwecja tu jest taka groźna. Tego nie wiem sobie, bo tam dostają wciry mocno. I Szwajcaria coś kombinuje. A dobra, bo mamy wojnę z nimi. No, może tam Francja ich zajmie. A i nawet nie możemy prośby o pokój z nimi podpisać. Ten. Jako wasale. No i dupa, oni już pierwsi tu przyleźli. Dobra, utrzymanie sobie zwiększamy. O, weszliśmy w królewski mariaż. Wysyłamy kolejnego kolonistę. Dobra, będziemy pewnie zaraz kończyć, więc wojna się przyciągnie na kolejny odcinek. Chyba że tu ruszymy jakoś. Chorwacja. Odmawiamy może. Zażądamy tak. Albo nie, poczekamy jeszcze sobie trochę. I ruszymy tutaj.
Ta Szwajcaria coś ten. Kurde. Grube półki tu mają. Dobra, na razie nie będziemy ten. I dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. To jest tyle z mojej strony. Trzymajcie się i cześć.